Z tej strony PaczkoTeam. Dzisiaj będziemy otwierać 15 paczuszek. Zaczynamy. Pierwsza. Jest to Al-Karabi, bardzo słabo. Drugi to jest Bahoya. Trzeci Alex Jimenez. Tutaj już lepsza karta, Pawlowicz. Tu jeszcze lepsza karta, bo jest Gross. Tu i drugi Gross. Drugą paczuszkę już otwieramy. Jest to Koundé z Barcelony. Druga karta Rafael Leon. Trzecia karta to Santos. Słaba karta bardzo. Następna Hoffman. Tutaj o wiele lepszy. Możliwe, że zwycięzca Złotej Piłki. I Maigan powtórka. Trzecia paczuszka na szybko. Mamy tu. Uwaga, uwaga. O, Jerzy Dudek. Bardzo dobra karta. Legenda polskiego sportu. Lautaro Martinez. Jest też... O! Real Madryt, czyli mój ulubiony klub. Jest Mastantuono z Realu. Jest Shaqiri. Zapomniałem zawodnik. I Gravenberch. Pierwsza karta Grimaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. O, jest i Pirlo. Trzecia karta. Titan Rudiger. Czwarta bardzo słabo Reis. Czwarta Obispo. I ostatnia John Victor. Otwieramy przedostatnią paczkę. Pierwsza karta Lucio, legenda Bayernu. Następna Borka.
Następna. O! Cucurella. Bardzo nie lubi. Następna. Hiszpan. Vitinho i Konate. Otwieramy ostatnią paczkę na dzisiaj. Pierwsza karta. Al-Hamdi z Al Nassr. Druga karta Gaef. Następna karta Andrich. O, następna to jest klub Marsylia. PSG dzisiaj się z nią mierzy. Następna karta Vinicius Junior. Bardzo nienawidzony piłkarz i Aurelien Tchouaméni.